Cześć kochani, witam serdecznie, Robert Gawliński. Mam przyjemność zaprosić wszystkich do Sępólna Krajeńskiego 9 sierpnia. Zagramy wieczorem na Stadionie Miejskim. Mam nadzieję, że przyjdziecie, mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. My będziemy na pewno, trzymajcie się.
Myślę, że tak, znaczy tak, z pewnością wszystko jest już gotowe, teraz tylko z niecierpliwością spoglądamy z niebo i w zasadzie martwimy się, żeby deszcz nie zepsuł nam tych trudów wielu tygodni przygotowań do Dni Miasta. Te Dni Miasta w tym roku trwają stosunkowo długo, bo to 9 dni kultury non-stop, 9 dni przeróżnych wydarzeń. W zasadzie jeszcze patrząc na szczegóły, to 22 różne wydarzenia sportowe, rekreacyjne, kulturalne. Tutaj wiele osób przyczyniło się do tego, wiele instytucji, żeby ten program był tak bogaty i dotarł do różnych odbiorców.
Okej, panie dyrektor, zachwyć się Sępólnem, taki jest motto przewodnie tegorocznych Dni Sępólna Krajeńskiego. Czym będziecie nas wszystkich zachwycać?
No, chcemy zachwycać właśnie pięknem kultury, pięknem otaczającej nas przyrody. Chcemy zaskakiwać i nie zdradzę teraz wszystkich szczegółów, no bo jak zachwycamy i jak zaskakujemy, no to rzeczywiście na całej linii tego samego dnia, w którym to dane wydarzenie będzie się odbywało. Już w najbliższą sobotę są takie przedbiegi, muzyczna rozgrzewka Dni Miasta i dzięki zaangażowaniu właśnie Centrum Sportu i Rekreacji będzie dyskoteka, wielka dyskoteka pod gwiazdami. Natomiast dzień później o godzinie 15 w niedzielę spotkamy się na rynku, na Placu Wolności, żeby rozpocząć taką uroczystą inaugurację Dni Miasta.
No właśnie, to będzie oficjalne otwarcie, takie można tak powiedzieć?
Tak, tak, to będzie oficjalne otwarcie, taki happening z okazji właśnie inauguracji tych wszystkich dziewięciodniowych wydarzeń.
Pani dyrektor?
Zapraszamy, nie może Państwa zabraknąć na żadnym z tych wydarzeń.
Pani dyrektor, mówi pani, że wszystkiego nie zdradzamy, ale przecież część co nieco już wiadomo. Wiadomo, że będą lasery, wiadomo, że będzie dinozaur, no i przede wszystkim wiadomo, że za tydzień, że 9 sierpnia na stadionie wystąpią Wilki, także no coś już wiadomo.
No tak, tyle ile mogę powiedzieć, to właśnie ta uroczysta inauguracja, gdzie będziemy zaskakiwać wielkimi flamingami na szczudłach.
Flamingi. Mhm.
I to będzie takie wydarzenie skierowane do całych rodzin i głównie pewnie dla dzieci. Następnie we wtorek We wtorek będziemy wybudzać dinozaura. W starych księgach i mapach odnaleźliśmy taką informację, że jest tu gdzieś w Sępólnie <laughs> uśpiony dinozaur, więc wspólnie z dziećmi będziemy tego dinozaura 7-metrowej długości wybudzali, więc będzie takie niecodzienne, mam nadzieję, i sprawiające wielką radość i frajdę widowisko.
No właśnie, dla dzieci to chyba rewelacja.
Tak, mam nadzieję, że tak. <laughs> Tego samego dnia wieczorem dla miłośników operetki wydarzenie na molo. Jeżeli pogoda nie dopisze, to będziemy to robili u nas w sali widowiskowo-kinowej Centrum Kultury i Sztuki. Lasery, fontanny, 8-metrowe fontanny z płonącymi ogniami. Takie unikatowe już w wielu krajach Europy było to widowisko wystawiane, więc mamy nadzieję, że trafimy w gusta mieszkańców, wszystkich gości, no i że będziemy się po prostu świetnie przez te 9 dni bawić. Dodam oczywiście, że wszystkie te wydarzenia są bezpłatne.
Jasne. A pani dyrektor, jeszcze zostańmy na koniec przy koncercie Wilków, bo to kolejna impreza masowa w Sępólnie Krajeńskim. Czy to prawda, że 18? To znaczy osiągnęliście już w tym przypadku pełnoletność?
Tak, osiągnęliśmy pełnoletność i 18 już raz w Sępólnie będzie koncert masowy.
I tak sobie myślę o tych wilkach. Kto nie lubi wilków, tak? Co piosenka to hit. Dawno w naszym regionie nie grali, więc chyba znowu spodziewamy się tłumów na stadionie.
Jesteśmy przygotowani na tłumy. <laughs>
Dobrze. I pani dyrektor, warto śledzić, myślę, media społecznościowe Centrum Kultury i Sztuki, no w ogóle wszystkie media, bo codziennie coś innego, codziennie coś nowego, także na bieżąco o tych wszystkich sprawach, jak rozumiem, Centrum Kultury i Sztuki, choć nie tylko, będzie informowało.
Oczywiście media społecznościowe gminy, media społecznościowe Centrum Kultury i Sztuki, Centrum Sportu i Rekreacji i wszystkich innych partnerów, których jest bardzo dużo i nie sposób ich tu wymienić. I wielki ukłon też w stronę wszystkich tych, którym zależy na tym, żeby po prostu zachwycić wszystkich Sępólnem.